Dobry wieczór Państwu. Bardzo gorąco i bardzo, bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa w imieniu organizatorów dzisiejszego spotkania, Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana oraz współorganizatora, dyrekcję Centrum Wystawienniczo-Konferencyjnego w osobie pani Katarzyny Kakowskiej, której jesteśmy bardzo wdzięczni tu za życzliwość, za uprzejmość. Proszę Państwa, a gromadzi nas dziś osoba Teodora Sokołowskiego, którego bardzo, bardzo serdecznie witamy. Witamy serdecznie bohatera dzisiejszego spotkania wraz z jego małżonką Reginą Sokołowską, która dziś. Pragnę bardzo serdecznie powitać asystenta Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana, księdza doktora Dariusza Wojteckiego. Witam wszystkich Państwa, bliskich, rodzinę, dzieci, wnuków, zięciów, synową, tak? Także i przyjaciół. Proszę Państwa, wszyscy wiemy, że wielką pasją Teodora Sokołowskiego jest malowanie, malarstwo. Tu jedna z pań, która mnie tak zahaczyła, mówi: proszę pani, no piękne, piękne, ale kiedy on ma czas? Czy on coś w ogóle jeszcze robi? No ale żona mówi, że tak, że wykonuje wiele, wiele innych rzeczy. Proszę Państwa, maluje, można powiedzieć, niemalże od zawsze. Od dzieciństwa, jak zaznacza tu w tej broszurze, którą Państwo możecie sobie wziąć podczas zwiedzania. Tematy różne, różnorodne, natura, pejzaże, portrety, chociaż już, jak mówił Teodor, odstąpił nieco od portretów. No i tematyka religijna. Wędrowiec sięga do tematów religijnych. Źródłem inspiracji jest Biblia, jest Stary i Nowy Testament oraz wizje Katarzyny, błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich oraz inspiruje się też dzienniczkiem siostry Faustyny.
Ale proszę Państwa, Teodor, jak Państwo zresztą większość chyba wiecie, nie tylko maluje, także pisze. W 2004 roku wydał książkę zatytułowaną Różaniec, modlitewnik. Książka ta posiada imprimatur naszej kurii metropolitalnej. Będziecie Państwo ją mogli tutaj też nabyć. To są ilustracje różańca, 20 części różańcowych, z fragmentami Ewangelii oraz z kontemplacją, poetycką kontemplacją Teodora Sokołowskiego. I proszę Państwa, żeby tego jeszcze było mało, to muszę Państwu powiedzieć, czym nas bardzo zaskakuje też, kiedy spotykamy się w naszej siedzibie na ulicy Przygodnej 14, gdzie Państwa bardzo serdecznie zapraszam. I jak mamy takie uroczystości jak spotkanie bożonarodzeniowe czy święto Niepodległości Polski, w jakimś momencie Teodor gdzieś tam z zanadrza wyciąga karteczkę i na tych karteczkach zapisuje to, z czym się spotyka, to, co go niepokoi, to, co go cieszy. I mam nadzieję, Teodorze, że dziś gdzieś zza tej pazuchy, również w jakimś momencie, tym razem steczki zaznacza, ale usłyszymy właśnie te poetyckie strony. Żeby już nie przedłużać, oddaję głos autorowi Teodorowi Sokołowskiemu.
Dziękuję. Jeszcze ja ze swojej strony serdecznie dziękuję Państwu, księdzu i wszystkim Państwu zgromadzonym, że poświęciliście swój dzisiejszy czas na przyjście tutaj do nas i do obejrzenia tej mojej wystawy. Parę słów na jej temat. Więc inspiracją do namalowania tych wszystkich szkiców była uważna w duchu skupienia i modlitwy lektura Pisma Świętego, a zwłaszcza Nowego Testamentu. Był rok 1998 i ja po przeczytaniu objawienia Jana i po przemyśleniach swoich na temat tego, co się działo w świecie i aktualnie się dzieje, zacząłem malować dużego formatu szkic olejny pod tytułem Jesteśmy zbawieni. Ten szkic jest apokaliptyczny, ale niesie w sobą optymistyczne przesłanie. Mówi o naszym ostatecznym zbawieniu, które się dokonało przez ofiarę Pana naszego Jezusa Chrystusa na krzyżu.
Ten szkic, może taką ciekawostkę powiem, że w tym szkicu zawarłem, nie wiem jakim sposobem, znalazły się różne proroctwa, które dopiero po czasie zaczęły się spełniać. I takim przykładem jest taki wątek terrorystycznego ataku na Trade Center. Proszę sobie wyobrazić, szkic namalowany w 1998 roku, a już jest atak tam przedstawiony na Trade Center. Także niespodziewanie, to znaczy nie wiem na jakiej to zasadzie się stało, namalowałem naszego papieża Jana Pawła II z aureolą nad głową. Skąd mógłbym wiedzieć, że tak szybko stanie się świętym? Jest tam też momenty mówiące o w ogóle zamachach terrorystycznych i kto za tym stoi. Jest tam wyraźnie znak, że za tymi zamachami przede wszystkim stoi taki zradykalizowany, wypaczony islam. Proszę tylko na to zwrócić uwagę, że tyle rzeczy tam się objawiło. No cóż, jest tam przedstawione dobro i zło, walka między dobrem a złem, ale właśnie tak jak powiedziałem, z tym optymistycznym przesłaniem, że wszystko, że dobro zwycięży zło. Przy malowaniu tego szkicu też swoją tą wizję malarską spisałem na papierze i ona jest umieszczona tutaj pod tym obrazem, a także zawarta w wyłożonych przewodnikach po wystawie na jej końcu. I warto to przeczytać i zobaczyć, co ja wtedy myślałem, co czułem, malując ten szkic. W następnym roku, w 1999, zacząłem <clears throat> ilustrować Ewangelię. I w sumie namalowałem 72 takich małych formatów szkiców. Mały wymiar tych szkiców po prostu nie zmuszał do zastosowania wielu skrótów takich wizualnych, a także do posłużenia się wieloma symbolami, które mówią o sensie przedstawionej sceny. I tu dla przykładu podam, Tomku, pierwszy szkic, zwiastowanie. Zwiastowanie. Jeden dam przykład tego.
Tu. A więc tak, klęcząca Maryja i Archanioł Gabriel, który zwiastuje tą dobrą nowinę dla Maryi. Jedną ręką wskazuje na otwór okienny i z otwora okiennego widać padające do tej izdebki światło, światło rozszczepione na kształt tęczy, co wskazuje o przymierzu w ogóle Boga z ludźmi. O przymierzu, które dawniej w prehistorii, no, przy Noemu, z Noem było to przymierze z całą ludzkością, a teraz zawarte zostało nowe przymierze w krwi Chrystusa. Drugą ręką Archanioł Gabriel pokazuje nam baranka zwiniętego w postać ludzkiego embrionu. Jest to znak, że narodzony Pan Jezus przyjmie naturę ludzką, narodzi się z Maryi i jest tutaj także już zapowiedź Jego ofiary na krzyżu, jako paschalnej, jako baranek Boży. Wszystkie elementy tutaj coś znaczą. Znak lilia, kwiat lilii mówi o cnocie czystości Maryi, natomiast lampka oliwna, światło mówi o jej głębokiej wierze. I tak można spotkać wiele tych takich znaków i symbolów na poszczególnych szkicach, tych mniejszych. Potem w 2000 roku wpadłem na pomysł, żeby trochę w większym formacie te szkice namalować. I to są te po tej stronie te szkice. Powtórzyłem po prostu niektóre sceny ewangeliczne i umieściłem je w oprawie krzyża. W oprawie krzyża no, od kolegi już świętej pamięci dostałem takie listewki. Wpadłem na pomysł, żeby oprawić to w kształt krzyża, bo krzyż jest znakiem zwycięstwa Pana Jezusa nad śmiercią i właściwie wszystko, Jego życie całe prowadzi do Jego ofiary krzyżowej.
To by było wszystko. Jeszcze powiem, że do tej wystawy teraz dołączyłem jeszcze dwa obrazki, dwa obrazy, te większe tutaj, Hosanna i Modlitwa. Z racji tego, że one nawiązują tematycznie do tego okresu Wielkiego Postu, jaki przeżywamy, i do świąt wielkanocnych, jakie będziemy niedługo przeżywać. Na tym obrazie Hosanna jest przedstawiony kościół nasz farny i zawarłem tam całą historię właściwie tej fary, a więc jest tam uwidoczniony ksiądz Michał Szwarc, budowniczy tego kościoła, obok niego idzie Józef Dziekoński, architekt tego kościoła. Wszyscy po kolei proboszczowie w tej parafii, a także wielu biskupów, którzy przewinęli się przez Białystok tutaj. No i to. A poza tym jest tam dużo innych wątków. Wątek niepodległościowy, wątek solidarnościowy, wątek żołnierzy wyklętych. No wiele, wiele, wiele takich rzeczy tam umieściłem. Namalowałem też obraz Modlitwę. Jest to obraz z kolei z wnętrza kościoła farnego. Widać organy, widać wejście, ale na posadzce jest klęcząca młoda kobieta, modląca się szczerze. I tu w postaci takiego jakby dymka przedstawiłem to, co ona ma w sercu, w duszy i przed oczyma, a więc główny ołtarz kościoła farnego. No i to by było wszystko na temat, wystarczy. <laughs> Zapraszam do obejrzenia tej wystawy i radzę skorzystać też z tych wyłożonych przewodników, bo one dużo tłumaczą, szczególnie ta wizja jest opisana tego pierwszego obrazu. W tej wystawie, wystawę tą zacząłem, to znaczy te szkice zacząłem wystawiać od 2001 roku. Najpierw w Galerii Politechnika, gdzie byłem zatrudniony, jeszcze do tej pory pracuję. Także w Galerii Spotki, WOAK, potem w Civitas Christiana przy ulicy Elektrycznej. No i to jest 10. miejsce, gdzie ten wędrowiec zawędrował <laughs> tutaj do Państwa. Także to jest tak. Wystawom wędrowca zazwyczaj towarzyszy mój właśnie, tak jak pani Bogusia powiedziała, Modlitewnik. Modlitewnik ten napisałem, mówiący o różańcu, różaniec właściwie, napisałem po przeczytaniu listu apostolskiego naszego papieża dotyczącego tego różańca, gdzie ogłosił on rok różańca, to jest od października 2002 do października 2003 roku i wprowadził tam drugą część różańca, część światła, 5 nowych tajemnic. I ja się zorientowałem wtedy po przeczytaniu, bardzo przeżyłem ten list apostolski i zauważyłem, że ja już tymi szkicami z wędrowca zilustrowałem już poszczególne tajemnice różańca. A więc wystarczyło tylko dodać moje rozważania takie w formie wiersza, rozważania modlitewne do tego różańca i powstał modlitewnik. No i ten modlitewnik w 2003 roku, jego prototyp z dedykacją dla naszego świętego Jana Pawła II, wtedy jeszcze nie był świętym, wysłałem do Watykanu z podziękowaniem za ten list apostolski. W ciągu 11 dni dostałem z Watykanu odpowiedź z błogosławieństwem naszego papieża i to błogosławieństwo jest zamieszczone w tym modlitewniku. Modlitewnik oczywiście po uzyskaniu zezwolenia władz kościelnych w 2004 roku został wydany przez białostockie wydawnictwo Prymat. No i poszedł w świat. Jest właśnie prezentowany razem z wystawą, tak, czyli można tutaj ten pamiętnik, nie pamiętnik, modlitewnik tutaj obejrzeć. To tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania, a także zapraszam tutaj do tej wnęki na poczęstunek, ale to będzie jeszcze potem. <laughs> Jeszcze następne punkty programu czekają nas. Oddaję głos.